Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, tu Sztyx i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Age of Wonders. O ile się nie mylę, to już chyba będzie odcinek numer dwadzieścia. No a nasze postępy w misji numer trzy no nie są zbyt wielkie, ale mamy trzy miasta wokół tego pseudowulkanu. Dodatkowo bohater, główny bohater, bo ten Gustaw Gorsmok właśnie rzucił się na jedno z moich miast. Tylko niestety nie przewidział tego, że tutaj akurat będzie armia, która strzeże tego miasta. Nie pozwoli na pewno mu go zdobyć. Nawet bym powiedział więcej, ona wręcz wyjdzie mu naprzeciw, żeby go zmiażdżyć. I taki jest plan, ale czy on się uda? No tego bym pewien nie był. Sprawdzimy, sprawdzimy, bo tym bardziej, że tutaj zaraz sobie będziemy mieli wybrańców, którzy wspomogą naszą armię. Dodatkowo Nomlik już napierdziela, żeby wspomóc ich od tyłu, a tutaj sobie siedzą krasnoludki, które będą, tak wiecie, no troszkę tutaj mędzić i tak sobie spokojnie będą siedzieć i czekać na rozwój sytuacji, ale nieprzyjemnie pojawił się oto tutaj tej kolega, który będzie mi tutaj bruździł, bo to miasto na przykład jest bez obrony. No, takie to są niuanse, więc lepiej tutaj chociażby przesłać jedną jednostkę, niech ta obrona będzie minimalna, ale będzie. No dobrze. Teraz powolutku musimy poogarniać, co tu się po, po kolei dzieje, żeby tutaj czegoś nie odpierdzielić, jakiegoś głupoty znowu, bo to, to, to jest możliwe wszystko ze mną. No tak, zakon ten piechoty kawalerii przewodzą szkolenie, tak, dobrze, fajnie. Dobra, światło wiary. Nie. Dobra, weźmiemy ten relikwiarz rozgromienia. Im szybciej mamy główną jednostkę, tym lepiej, tak więc nie będziemy, nie będziemy oczekiwać na nie wiadomo co, bo, bo wiemy co będzie. Tak, tutaj no niebiańska siła, to, to świta czy coś tam jest potrzebna. A my szukamy tego frajera, który mi się gdzieś tutaj zaplątał, bo gdzieś tu uciekli. Oni nie są tacy, żeby zniknęli. Wiem, że w poprzednim odcinku oczywiście nie było żadnej bitwy, no to trochę smutne, ale nie chciałem również, wiecie, nie chciałem robić bitwy na siłę, w ogóle nie chciałem tej bitwy przeprowadzać, chciałem właśnie, żeby to była walka automatyczna i tak też się stało. I może dobrze nawet. Wydaje mi się, że wyszliśmy na plusie. Straciliśmy oczywiście praktycznie wszystkie jednostki, no bo to są gobliny, one giną raz, dwa. To wiemy. Z tym jesteśmy oswojeni już w tym momencie. No, dwie tury, trochę to jeszcze potrwa. Czuję smutne, że mamy kurde blade. Hmm. Tutaj ten ewangelista tak mnie troszkę niepokoi. Ale to dobra, to, to ja to, to jest do ogarnięcia. Jeszcze tutaj przesłałem armię, bo to, przepraszam, nie, nie nagrałem tego jeszcze, ale przesłałem tą armię stąd tutaj na dół, żeby była większa, większa siła uderzeniowa. O, wycofał się cwaniaczek. O, ucieka, no patrzcie, ale już nie uciekniesz. Nie, nie uciekniesz, nie, nie uciekniesz, tu, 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 bo dorwę, kurde cię i zaraz ci urwę jaja na głowie, nie, nie uciekniesz. Ctrl S, bo się boję. <laughs> Trzeba być ostrożnym. No dobra, tutaj mamy wybrańca.
E, więc tym już a, a, absolutnie możemy przejść w tę stronę, nie musimy się obawiać. E, te jednostki, no bardzo fajnie, że ten wybraniec się pojawił, bo to nie jest też jakiś e, ultra mega pakier, bo te czterdzieści pięć życia ma, ale plus jest taki, że on nie umiera. On się odradza po każdej zakończonej bitwie, no chyba że nam bohater zginie, tak mi się wydaje, że to wtedy jest już troszkę inaczej wygląda. Ale ra- raczej e, tak to się odradza, więc spokojnie możemy sobie nim walczyć. Oj, kto tu się zrobił? O matko, na drugim końcu świata. No dobra, przejdź na razie tu. Jak już tu dojdziesz, to będziemy myśleć. Ale armię mamy dużą, więc jest fajno. Tutaj, no trzeba to, sztab żuków. No żuków, słuchajcie, przecież my żuków jeszcze nie robimy, a chrząszcze są bardzo dobrą jednostką, kurde, dlaczego ja, ja w ogóle zapomniałem o niej i czuję, że to się chamsko na mnie odbije. Tak więc dom wojny i zaraz robimy oczywiście żuki nasze. Przecież żuki to tutaj naprawdę potrafią ostro dopierdzielić. Pamiętacie żuki? E, to są te jednostki takie śmieszne, te robale takie, z którymi mieliśmy okazję już walczyć, jak walczyliśmy ze ślicznotką. No to są upierdliwe jednostki, bardzo upierdliwe jednostki, ale bardzo wytrzymałe jednostki. No i jest szansa nimi sporo ugrać, więc no nie pozostaje nic, jak tylko je zacząć produkować, bo, bo cóż. Bo cóż, nie widzę, nie widzę naprawdę powodu, dla którego miałbym tego nie zrobić. E, no dobrze, hmm, teraz tak, zaatakować, tak? No tak, co on tu ma? Hmm. No ma ten, ale ja mam takie trzy. Jesteśmy w stanie to wygrać. Wyrównane szanse. Kłamstwo! No, tylko trzeba Sundrem bronić, bo Sundren nam umrzeć nie może. Tak więc cóż, no spróbujemy. Nie wiem, czy zrobiłem kontrolę S. Jak nie, to się wczyta tam, ale to powinno być ok. Ale tutaj zobaczcie, Sundren już jest napakowana, ma dziewiąty poziom, tutaj nikt go nie... nie pierdzielnie to zabije. Zaraz poleci jakiś czar, to na pewno nie dzień dobry, ale no nie widziałem jaki, nawet nie zauważyłem. No zaatakuje Sundren, no to spoko, bo ja też bym tak... Ja to nie jest głupi pomysł, bo też bym oczywiście tak na pierwszy rzut zrobił, bo jednak śmierć Sundrem wiąże się z końcem gry. Więc komputer coś tam myśli. Nie mówię, że szalenie, ale zdarza mu się. No, czy takie wyrównane szanse? No ja bym pewien nie był. Moim zdaniem ja mam znaczne szanse. Chociażby wykorzystując na przykład grom, który albo odparcie czterdzieści procent, trzydzieści, czterdzieści cztery, czterdzieści. Tutaj największe szanse, ja go wykorzystam. No niestety odparto, ale trudno. No a tu na przykład zobaczcie i w tym momencie... Jak ja kocham, jak tak się dzieje! Uwielbiam to! Jak jeden zostaje! Muszę zmarnować cały atak, nie? No teraz tak, możemy atakować albo się odsunąć.
O, tak wiecie, tak to, to nieciekawe te jednostki są, ale mocne. Dobrze, że mamy kapłana kuźni, które po prostu go dziabnie i tyle. Pyk i już po tobie. No kurde, a może trzeba było tym, no przecież ten i tak nic nie zrobi, nie? No ja pindole, nie zauważyłem dziada zwyczajnie w świecie. No pech, no pech, no już trudno się mówi. On ochronę przed ogniem ma, no ale trudno. Powinniśmy go wykończyć. Na całe szczęście ten kapłan kuźni, nie kapłan kuźni, tylko pierworodny ma bardzo duży, yy, dużo życia w sensie. Dobra, lecimy na tamtą stronę, bo trzeba wzmocnić trochę. Bo tutaj idą jego jednostki. Ale to wydaje mi się szansa wygrać bez większych problemów chyba. Chyba że czymś mnie zaskoczą. Gwiezdne wrota, nie wiem co to działa, jak to działa. What the fuck? Chyba po nich. Ale mogą leczyć, tylko musiałbym być blisko. Nie! Matko boska, co ja kliknąłem! I przez to mogę przegrać. <laughs> Co mi się kliknęło? Jaki debil ze mnie kompletny. Teraz trzeba powoli klikać. Spokojnie. <laughs> Be, bez emocji. Bo <laughs> to było głupie. Tak, tych trzeba wykończyć, będą za dużo życia. Porażenia, to olał to, nie przeżyje tego. Tak, jednego nie ma. Dobrze. Normalnie, co tam się stało? Tak debilny ruch z mojej strony. Słuchajcie, tak nie grajcie, tak się nie gra. <laughs> Tak się naprawdę nie gra. Jak ktoś pisał, że mi pokażesz, jak przejść tą misję, no ja ci z chęcią pokażę, ale tak nie graj. <laughs> Tak nie graj. Bo to, to był głupi ruch. To nawet nie był ruch, to było idiotyczne. Dobra, wykończymy tego kolesia, tego pierworodnego. Tego będziemy musieli też, on mi tu strzeli, dosyć dużo pewnie weźmie. dziewięć to w sumie niedużo. Dobra, nie chciałem... Nie chciałem tracić tych jednostek, nie stracę. No zarobię coś takiego. Nie można użyć przeciwko temu. Bo się haknę w nyry, nie? Ale to mogę użyć przeciwko tobie. Albo nawet tu mogę. Kurde, ten ma więcej życia, a ten ma ile? Dobra, ten nie przeżyje tego ataku. Tak jest.
Czemu tak mało? Bij go więcej. Bij go więcej! Jest! Straciliśmy jedną jednostkę, o ile dobrze liczyłem. I to tylko przez moją głupotę, bo ona nie, nie musiała ginąć. Nie musiała ginąć, naprawdę. Ona mogła sobie przeżyć. Dobra, jest fajnie. Zabiliśmy mu głównego bohatera. E, dzięki nam stracił bardzo dużo przedmiotów, z tego co widzę przynajmniej. Tak więc jest okej. Nasz bohater teraz się tu ostro na expi. Zapasowy sztylet, coś tam, coś tam, ale poczekajcie, tu broni mogę mu ustawić. E, promień ducha, strzela promieniem ducha, porażające pociski. Zostawimy sobie ten promień ducha, niech se będzie. Dobra, wróćmy do naszego miasta. Tam czuję, coś jest, tam trzeba wleźć. Ale tam ja nie wlezę sam, bo ja się sam boję. Ale mamy, od czego mamy Cherubina, który nam tutaj... Oj, tej patrz, jeden trzeba czekać. No myślałem, że od razu będzie, no niestety. No tak, bo żeśmy teraz trochę poczarowali, no to kogo mamy? Sundren osiągnęła dziesiąty poziom, ale szalejemy już ostatnio. Zasłona dymna. Przechodzenie przez ściany. Przebicie zbroi, to się przyda. Pierwsze uderzenie się przyda też. Armia czeka na moje rozkazy. Czekajcie, czekajcie. No i bardzo fajnie, udało nam się ich wykończyć. To teraz możemy uzbierać troszkę armii. No i cóż, i atakować następne jego miasta. Dobra, tu poczekamy. A nie, nie czekamy. Nie no, czekamy. Nie, nie czekamy. A, bo pójdziemy razem. No już chodźmy w grupce. Będzie raźniej. Dobra, ty wróć, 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 wróć. Tam chroń, tam chroń się, tam, nie ten. Ty tutaj, Groszek, sobie będziesz chodził, sobie będziesz pilnował. Ty fajnie jest, tutaj sobie siedź, nie ruszaj się za daleko, bo się to źle skończy dla ciebie. No i mamy już przyzwoitą armię, jest dobrze. Mm, Tirata. Ci mi się tu nie podobają. I ci mi się nie podobają. No ja bym chciał ich wykończyć i zaraz będzie tutaj se pójdziemy i ich podbijemy. Ale chciałbym już tego, tego Gustawa no dupnąć, tylko nie wiem, gdzie jest jego stolica. W tym momencie to by był idealny moment, żeby zaatakować tą stolicę. Ale no nie wiem, gdzie leźć. Pójdę tutaj, to zbadam te tereny. Nie wiem, gdzie iść, po prostu nie wiem, gdzie on ma tą stolicę. Czy w podziemiach to by było absolutnie bez sensu, ale tak może być. Faktycznie tak może być. Ogarniemy to. Dobrze, że mamy dużo złota, naprawdę mamy dużo złota, tego pierworodnego sobie jeszcze dwóch dorobimy, to są dobre jednostki. Chrząszczy nie mamy niestety na razie. Festiwal magii, czekajcie, bo ja tak, tak szybko, żebym tu przeskoczył niepotrzebnie, bo ja tu chcę zobaczyć, co się dzieje. Niewiele się dzieje, mam tego cherubinka. Ja nim tu wejdę. Obczaję, co tu jest.
Mamy stolicę, jest stolica, nie jest jakoś szczególnie mocno broniona. No jest broniona, ale no kurna bez szału, naprawdę ma tutaj tych parę jednostek. Trebusze, no umówmy się, one mocno biorą, ale wiecie, to są takie jednostki byle jakie praktycznie. Więc no cóż, ja bym się tutaj już niedługo nie zastanawiał nad tym, tylko wręcz właśnie zaczął atakować, bo... No teraz tak, tylko, no tak, krasnoluda... Musimy troszkę porozdzielać tą armię. E, dam ci jednego krzyżowca. Dobra, to porozdzielamy w następnej turze. Ty podejdź tu. Wybrańców, ewangelistów. I teraz już lecimy teraz, bo zanim on się odrodzi, jak on się odrodzi, to już będzie słabo. E, tak, Sundren, czekaj. Ty dostaniesz ich, a ty dostaniesz jednego krzyżowca i będzie piknie. Ty, wy tu siedźcie. Wy tu se siedźcie, weź nie ruszyć mi się tu za bardzo. Ty se też tu siedź, tu se po, połaź se, popatrz jakie tereny. A właściwie to idź mi tutaj to podbij, no bo ktoś to musi podbić, nie? Dobra. Też idziesz, no to idź do tych. Okej, super, jesteście wszyscy w kupie. Mamy pięć, znowu szóstkę, która będzie nas wspierać. A ten tutaj sobie będzie loto, se popatrzymy. <laughs> No dobra, tam jest stolica, tak więc dlatego tam wchodzili do podziemia. To trochę głupie, że ma w podziemiu stolicę, ale no cóż, ma to ma. Budynek nie był broniony, mamy dodatkowe jednostki, dodatkowe te budynki. Jest dobrze, jeżeli w tej turze uda nam się, no się w tej, teraz jakoś mniej więcej uda nam się wykończyć tego kolesia i tam za dużo się nie porobi. No tak kurna by się przydało trochę tutaj obadać, nie? Bo tam nie widać aż. Ale nie, no tutaj naprawdę nie wygląda na to, żeby tu się jakoś wielce cholera wiel, wiele tych jednostek robiło, więc trzeba to bardzo szybko załatwić. Bardzo szybko. I stąd będzie nasza baza taka wypadowa, żeby atakować następnych. Dobra, jest ekstra. Zaraz tak, krzyżowca ty dostajesz. Tak jest. Teraz tak, wyjdziecie tu. Biegiem. Okej, i, i schodzimy, już tam schodzimy, już tam włazimy. No idźcie, idźcie, co mi się tu blokuje? Okej, już jest nasza Sundren, już jest na właściwym miejscu, na właściwej pozycji. Nomlik, już też tam schodzisz. Tylko gdzie, kurde, daleko są, a ja bym na nich poczekał, a to trochę potrwa. A każda sekunda jest teraz istotna, bo... No bo po prostu jak on se dorobi armii, to już nie będzie tak wesoło, no. Tym bardziej, że ma tego cholera, nie nienawidzę tego ogniomiota. No, tak więc to są takie sprawy. Dosyć istotne. Stocznie to nawet. No dobra, jeżeli uda nam się przed, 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 przed tym.
Przed narodzeniem tego bohatera uda nam się zaatakować i uda nam się podbić tą stolicę, no to będzie przepięknie i będziemy się cieszyć i tańczyć. A jak nie, no to trudno, no to będziemy myśleć dalej, no bo kurna, coś trzeba będzie zrobić, nie? Ja z tym chrząszczem, no tutaj tych chrząszczy dalej, bo ja tu czekam i czekam i doczekać nie mogę. No super, krzyżowców gdzieś na zadupie jak zwykle. No tutaj jest ten. Fajnie. Maniana. Idźcie, idźcie. Ech. Ale jest dobrze, jest dobrze, kurde, słuchajcie, mi się, że myślałem, że będzie, wiecie, no będzie trudniej, jakoś będą tutaj problemy, ale widzę, że z tym krasnoludem poszło dosyć gładko. A bałem się go, bo jest dreadnotą, no to tutaj myślałem, że będą jakieś problemy, a jakieś dosyć przyjaźnie to wyszło, no cieszę się bardzo. Widzę, że tutaj tereny są tak dosyć pozamykane, a przejście dalej jest najprawdopodobniej wy... tędy? Może i tędy, nie wiemy. Zobaczymy, dowiemy się. Okej, dobra, czy, czy, czy tak, czy, czy coś miał, a czyś... A, gdzie? Nie, nie, stój! Cholera, tam żeś miał iść, dobra, zaraz pójdzie. Cherubinku mój, ty musisz se lecieć. No ty tutaj będziesz badał tereny i zobaczymy, co tu się dzieje ciekawego, lepiej się za bardzo tu nie pokazywać. Też nie warto pewnie. Dobra, najpierw wleziemy tam. No nie mogę się ruszyć, bo ktoś mi się tu rusza, ja go widzę pewnie. O, udało się. Teraz tylko wejść, wejdź. No, fregaty podpłyna, podpływają. No co jest to właśnie? Mówiłem, że może sobie jednostki zmobilizować. Się zmobilizuje, będzie atakował, będzie próbował. Tutaj, kurde, czy warto... No widzicie, no niestety już się Gustaw cholerny odrodził. No tak to trochę trwało, to tutaj przyjście. Ale ja go i tak otoczę. I poczekamy na tą moją jednostkę. Jednak poczekamy. Wiem, że to może nie jest mądry pomysł. Wiem, że to może troszkę potrwać. Jestem tego wszystkiego świadom jak najbardziej. Ale tutaj bym zrobił sobie jeszcze jedną szóstkę. I również bym nią tutaj podszedł. Na razie nie potrzebujemy specjalnie bronić tych miejsc. Nie ma przed kim na razie. A jak się straci, to się straci, odbije. Kto tam będzie bronił, tak? Nikogo tutaj do obrony nikt nie zostawi, bo to jest bez sensu na razie. Dajmy sobie jeźdźca. Bo kawalerii to tutaj, jak wiecie, specjalnie nie mamy. Czekaj, nie! Tu nie! Tu za daleko, tu nie ma sensu. Dom wojny, arenę, coś takiego, ale tam nie takie te pierdołki. Czekaj, bym się zablokował czy coś? Co jest z tobą?
Trzeba trochę poodkrywać tutaj tych terenów. Bo nie wiem, co tam jest. Najzwyczajniej w świecie. Dobra, i tu se stój, groszek, se czekaj. Na lepsze czasy przyjdą kiedyś. Ty już tu przyjdź, bo jednak, no może przed tym kolesiem warto się obronić trochę. Dobra, ty idź tam. No się może nie tam, tu idź lepiej. Wolę mieć was tutaj wszystkich. Uuu, jakie tereny fajne. Sporo tutaj tych terenów. No tutaj miasta pod ziemią, ten gobliny mają fajne, nie? Ale tylko gobliny. Dziwne, że krasnoludy też tam siedzą, ale jednak to jest podziemie, ruch oporu i te sprawy, nie? O, to już jeden dojdzie. Nie wiem, po co mi ten jedna jednostka, ale się przyda. Dobra, co tu się dzieje? No i patrz, zaatakował mnie, nie? Sprawdźmy sobie. Czy mogę zaklęcia? <laughs> To se sprawdzimy. O, na moście! O, jak miło. Czy ja mogę zaklęcia, jak nomlika nie ma? Chyba nie mogę. A mogę jakieś ochronę i grom. Krasnolud jeździ dzików. Tak, uciec też za bardzo nie ma dokąd. Uciekaj! Ale stój, bo ja przecież mam te. Ja będę czarował teraz. Oj, mało biorą. Łe! Po mnie. Ale poczaruję. A już drugi raz nie wyczaruję nic. No jeszcze na jeden raz mi starsze będą boską ochronę. Napierdzielać! On ma pewnie... No tak sam. Dobra, to po mnie. No raczej, że nie mamy szansy, już to wiadomo. No trochę żeśmy wzięli. No to było pewne, no. Umówmy się, to było zagranie bezsensowne z mojej strony. No i teraz mogę to miasto stracić. To też jest bezsensowne z mojej strony. No musi ktoś bronić. Tak wyszło, takie czasy. No wejdź. Wejdź. No czemu nie możesz wejść? No głupku jeden i blokujesz tereny i nie można wejść. A ktoś tam stoi na tym? Łeb do głupek ten stoi jeden. Kretin. A ten mi się tu już uzbraja, cholera. Już ma dwóch. Dłużej czekajmy z tą walką.
No. Jesteśmy. Trzeba się ustawić jakoś z jajem. Dobra, w następnej turze atakujemy. Koniec. Nie, nie czekam dłużej. Tak jest, w następnej turze atak. Tu już za, dłu- za długo czekamy. Za długo czekamy, to już się złe rzeczy dzieją, już widzicie, tam miasta przejmują, nie możemy tak długo tam siedzieć i się kampić. Musimy już wyjść. Fajnie. Tu czekać na razie jeszcze, nie będziemy ten, nie będziemy jeszcze tak szybko hardo, nie? Ale trzeba już myśleć. O, co tu jest? <gasps> Smocza utopia czy coś pewnie. <gasps> Zakazane sanktuarium. No, ciekawe tereny, ciekawe, ale nic specjalnego. Po, po przejmuję sobie na razie. Dobrze. No, tam pozajmę, pozajmę. Tak, tak tu zaraz przyjdę, ci pozabijam. Rzuciłbym się na niego, wiecie? Mam szansę. No ale nie teraz. Nie teraz, bo teraz są ważniejsze rzeczy, chociażby atak na to cudo. Ten może walczy, bo umrze, to i tak się pojawi. No i tak lata. Więc. Ale to już zobaczycie w następnym odcinku, jeżeli ciekawi was, czy uda nam się pokonać Gustawa w jego własnym domu, w jego stolicy, która jest dosyć mocno teraz broniona. Już niestety tyle to trwało, że już tej armii się trochę więcej tu porobiło, ale my też mamy całkiem sporo armii i jesteśmy w stanie to wygrać. No ale czy się uda? No zobaczymy. Tak więc jeżeli was to ciekawi, to zapraszam do kolejnego, do, do kolejnego odcinku e, Zagrajmy w Age of Wonders. Dziękuję wam bardzo, do widzenia, cześć!